Z drogi, mewy! Śpieszymy się ze śmieciami! Bruno, jesteś tam?
Oczywiście, Kamciu, uwielbiam sprzątać tory. Zawieźmy te puszki do recyklingu. Zaraz następna stacja.
Hej, Bruno! Dlaczego nas spowalniasz?
I tak mamy przecież świetny czas. Zbyt szybka jazda może zaburzyć nasz rozkład. Nie musimy jechać szybciej.
A może pojechalibyśmy tylko odrobinkę szybciej?
Tylko troszkę.
Dobrze. Jasne.
Zgubiliśmy kilka puszek na zakręcie. Musimy zwolnić.
O, ale szybka jazda to taka świetna zabawa.
Twój głos jest niski. Jesteś zawiedziona. Możemy spróbować szybciej, jeśli nie pogubimy więcej puszek. Mam już tego dość.
Kamcia pędzi przez Sodor niczym błyskawica, aby odebrać wszystkie śmieci.
Rety, to był dopiero ciężki załadunek. Kamciu, jedziemy tak szybko, że gubimy mnóstwo puszek.
Słucham? Czy coś mówiłeś?
Kamciu, załadowałaś krowę. Nie tak miał wyglądać nasz dzisiejszy dzień.
Bruno, dlaczego nie hamujesz? Bruno, nic ci nie jest?
Nie.
Dlaczego nie hamowałeś?
Byłem przytłoczony. Spadały nam puszki, bo jechałaś zbyt szybko i załadowałaś krowę.
Serio? Masz rację, powinnam była zwolnić. Nawet nie zauważyłam, że gubimy puszki.
Mieliśmy przecież sprzątać. Teraz Karolcia i Sandra będą musiały wysprzątać nas. To naprawdę zaburza nasz rozkład.
Przepraszam, Bruno. Chyba musimy być bardziej zgranym zespołem.
Tak, miło, że się zgadzasz, krówko.
Dzięki za pomoc, Karolciu i Sandro.
Dzięki.
Dobrze, posprzątajmy teraz tory.
Wróćmy, aby pozbierać wszystkie zagubione puszki.
Doskonały plan.
A możemy jechać wolniej? To wciąż świetna zabawa, a puszki zostaną w wagonie.
Z przyjemnością, Bruno. Dzień sprzątania to czysta przyjemność.
Mhm.
Ach. I już mamy wszystkie puszki.
Zgrany zespół to jest to!
Bez tego mielibyśmy puszki Pandory.
<laughs> Dobre. Czas na wysypisko śmieci!
Kamciu, czeka nas jeszcze jeden przystanek.
Ma się rozumieć. Gospodarstwo pana Macieja. Czas wracać do domu, krówko. <laughs>
Ten dzień był bardzo udany.